To już czwarta edycja budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego, w której będę brała aktywnie udział. Mamy dwa rodzaje projektów. Mamy projekty wojewódzkie oraz powie- projekty powiatowe. Szczególnie zachęcam do składania pomysłów na projekty powiatowe, bo są to projekty miękkie. Co to oznacza? To znaczy tyle, że to są projekty najczęściej e, projekty sportowe, kulturalne, na przykład pikniki, różnego rodzaju e, książki, w, e, przewodniki turystyczne, e, które e, potem służą mieszkańcom. To bardzo miłe widzieć, jak mieszkańcy województwa korzystają z tych, realizują te zadania, które właśnie Ty zgłosiłeś. Na pule powiatowe przeznaczone jest sześć milionów złotych. To bardzo dużo. Mamy dwadzieścia cztery powiaty w województwie, a zadania powiatowe później realizowane są w większości przez organizacje pozarządowe. To jest coś, co jest mi szczególnie bliskie i o czym zawsze mówię przy organizacjach, żeby właśnie powierzać realizację takich zadań bliskich ludziom właśnie organizacjom pozarządowym. Co trzeba zrobić, żeby zgłosić zadanie do budżetu obywatelskiego? Jest to bardzo proste. Wystarczy wejść na stronę b o kropka łódzkie kropka p l bez polskich znaków. Następnie w zakładce Zgłoś zadanie uzupełnić formularz. Formularz przeprowadza posz-, przez poszczególne komórki, mówi, e, dokładnie, które miejsce wypełnić. Są też podpowiedzi, takie, e, pytania podpowiadające, co tam powinno się znaleźć. Są to bardzo krótkie, e, bardzo krótkie rubryki, gdzie tylko wystarczy opisać swój pomysł. Następnie ten formularz drukujemy zgodnie z instrukcją i dołączamy do tego również wydrukowane listy poparcia. Gotowy, uzupełniony i podpisany formularz oraz got-, listy poparcia, e, przesyłamy do Urzędu Marszałkowskiego. Zachęcam Państwa do zgłaszania swoich zadań, swoich pomysłów, e, na to, co możemy, e, w, w naszym województwie zmienić albo co możemy zrobić dla mieszkańców.